Zidentyfikowaliśmy dziesięć kluczowych obszarów, które stanowią największe bariery w podejmowaniu decyzji o potomstwie. Jednym z tych obszarów jest opieka nad dziećmi, szczególnie opieka nad dziećmi do lat trzech. W tym obszarze bardzo dużo zostało już zrobione. Rozwinęliśmy system opieki instytucjonalnej. W Polsce mamy dwieście tysięcy miejsc w żłobkach. Dzięki rządowemu programowi Maluch Plus tych miejsc ciągle przybywa. Również dzisiaj, rozpoczynając realizację Krajowego Programu Odbudowy, kolejne środki będą przeznaczone na to, by ta infrastruktura powiększała się tak, by zbliżyć się do celów barcelońskich dotyczących użłobkowienia. Ale żłobki to nie jedyna preferowana przez Polaków forma opieki. Dlatego dzisiaj proponujemy nowe rozwiązanie, które ma odpowiedzieć na różne potrzeby polskich rodzin. Jest nim rodzinny kapitał opiekuńczy. Kapitał opiekuńczy to dodatkowe dwanaście tysięcy złotych, które rodzice mają do dyspozycji między trzynastym a trzydziestym szóstym miesiącem życia dziecka. Drugi i trzeci rok życia dziecka to bardzo wymagający okres dla rodziców, również pod względem organizacyjnym i logistycznym. Dlatego te pieniądze można wykorzystać na wszelkie sposoby, które ułatwią opiekę nad dziećmi. Mamy tutaj na myśli przede wszystkim powrót mam do pracy i możliwość zatrudnienia opiekunki, czy zrekompensowanie w ten sposób zmniejszonych wynagrodzeń, na przykład z tytułu tego, że mama wraca do pracy na część etatu. Możemy również z tych środków wesprzeć pomoc babci czy dziadka w opiece nad dziećmi, wreszcie pomóc w utrzymaniu rodziny, jeżeli mama decyduje się, czy tata, by dłużej zostać z dzieckiem i opóźnić powrót do pracy, na przykład do drugiego lub trzeciego roku życia dziecka.